Cześć widzowie, witam was na kanale. Zobaczcie, yy, ile jest śniegu. Napadało nam w nocy trochę śniegu. Pieski sobie biegają, cieszą się, są zadowolone bardzo z tego śniegu, że napadało. Idziemy do koników zobaczyć, jak się czują po nocy. Dać im jedzonka. Witam! Dzień dobry! Dzień dobry! Zaraz wam dam jeść. Tylko najpierw muszę przygotować wszystko. Tak, dziewczyny? Zjecie sobie i wyjdziecie na dwór w końcu. Dzisiaj nie będę zakładać derki Iwej, bo zimno nie jest i nie jest... W ogóle nie jest zimno tak naprawdę. Znaczy mam dwie warstwy na sobie, bo mam pod spodem jeszcze leginsy, pod bluzą, pod kurtką mam bluzę, pod bluz-, bluzą mam jeszcze taki ogrzewany, ogrzewaną koszulkę. Mm. I co? I puszczę je tak, bez derek, po prostu może się wyczyszczą w tym śniegu, ale będą wyglądać na takie brudne przy tym śniegu, że zobaczycie. Mimo że wiecie, zobaczcie. Ona to jest jeszcze w miarę taka czysta, ale tato? O, zobaczcie. Jaka brudna dziewczynka. Brudna dziewczynka. Brudna. Muszę iść ci przygotować jedzonko. Nie tylko tobie. <laughs> Nie tylko tobie. Masz wąsika takiego, wąsika, tak, tak, tak. <laughs> Lubisz takie zabawy. Idę przygotowywać już jedzonko do tych misek. Nakarmimy, wypuścimy i nie tylko was trzeba nakarmić, bo przecież jeszcze kurki już się tam odzywają, słyszę, bo my usłyszały. Bierzemy miski, pakujemy sobie. Tak, idę po, po jedzonko dla was. Po jedzonko. Już niecierpliwią się. Szybkie zajrzenie do kur. I trzeba im zrobić też paszę, tylko do tego. Do tego. Oj, trochę miałam chyba za wysoko kamerkę, co? Muszę sobie w ogóle ją poprawić. Czekajcie. Dobra. To jest dla kurek. Robimy im mieszankę. Oh my god.
Mieszu, mieszu. Cześć, Kicia. Cześć. Czekaj. Nic mi się nie ładuje. Cicho bądź. Nic mi się nie ładuje. Otwieram boks. Oj. Przewaliło się na tą stronę troszkę. Psik, psik, psik. Nagrywałam wcześniej dość długi fragment, jak robię im jedzonko, szykuję i daję im. Ale z moim szczęściem to jak zwykle się nie nagrało. Także no zostaniecie bez tego fragmentu niestety. A teraz będzie czas iść do mniejszych kur. Tamto już obrządzone, więc idziemy do tych mniejszych. One tam prawdopodobnie mają worek paszy, chociaż nie jestem pewna, czy jest. Czy trzeba będzie stąd brać. Ale powinien być. Kupę zrobił budyń. Powinien być, także idziemy sprawdzić. Boże, tak mi ta kamerka dzisiaj na tym, na tej głowie nie pasuje. Tak mi po prostu to <laughs> spada i w ogóle... O, tutaj jest pasza. Jest, jest, także damy całą taką tą daję. Niech sobie jedzą. O, zbiegły się wszystkie. Wody jeszcze widzę, że tutaj mają. Tutaj trzeba będzie dolać. Także ja gdzieś tutaj z tym telefonem, oj, też sobie nagrywam, ponieważ nagrywam takiego vloga na TikToka, czyli skrócenie tego całego na TikToka sobie nagrywam i na shortsa wstawię jeszcze. Smacznego, chickeny. Zamykamy sobie i idziemy stąd, bo trzeba iść kontrolować, jak dziewczyny jedzą, żeby je wypuścić. Huczko, co ty jesteś taki ucieszony? Taki ucieszony, cały mokry w śniegu. Do domu. Już do domu. Proszę was. Co, Jager? Tutaj sobie siedzisz, nie? Budyń jeszcze trochę przywiązany. Jeszcze musisz poczekać, ja wszystko zrobię. Żebyś ty mi się tutaj nie kręcił nigdzie. No. Idziemy do dziewczyn. Jak sytuacja? Stella jeszcze ma. Iwej, wchłonęłaś wszystko? No, jak zwykle. No. Kto by się tego po tobie spodziewał, że ty wszystko zjesz od razu. Muszę sobie tą kamerkę jeszcze poprawić.
Iwej już zjadła, także ją wyprowadzę sobie szybciej niż, niż tą naszą tutaj grubaskę, świruskę. Także Iwej już idzie. Idzie laska, nie? Chodź, idziemy. Idziemy, wypuszczam je tutaj. Mm, potem będę jeszcze coś z nimi robić, ale to już nie na tym filmie. Także będziecie mogli sobie też zobaczyć. To na innym. No, a Iwej sobie drepta na padok. No musiała im jeszcze tutaj wody przynieść trochę, bo prawdopodobnie jest zamarznięta i nie mają. Tutaj jest pełny balon z sianem, więc niech idą, bo wiecie, nie chce mi się co chwilę im do tego boksu wozić. Dziewczyna jeszcze nie zjadła tamta. I idzie się tarzać. Idziemy ją podglądać, jak to robi. Się prawie wywaliłam. Idziemy patrzeć, jak się będzie tarzać, nie? Ale coś kombinuje. Nie może sobie miejsca znaleźć dobrego. Nie szukać i szukać. A aż w końcu i tak pójdzie do siana i będzie przy sianie. Będzie żreć siano. Przepraszam, jeść. O. No, tak jak mówiłam. Ja już widzę, że Stella tam wygląda za mną. Także idziemy jeszcze po nią. O. Tutaj sobie tylko tak oprzymknę. Iwej jest grzeczna. Ona nie, nie ucieknie, nie, nie otworzy sobie. Chociaż Stelka by mogła, ale Iwej to taka jest bardziej, wiecie, zrównoważona może psychicznie. Mentalnie, o. Takie jest lepsze sformułowanie. No ale zobaczcie, ile jest śniegu. Mam nadzieję, że to szybko nie stopnieje. Bo bym chciała zrobić oczywiście kulik z Stellą. No i cały czas tak jest śnieg. I chcę zrobić kulik, to on zaraz stopnieje. Albo jest za mało go i się nie nadaje. Jeszcze. Wiecie, o co chodzi. A ten jest taki w miarę fajny. Chociaż i tak jakoś dużo go nie ma. Podejrzewam, że jak podczepię sanki, to będę czuć mocno ziemię. Daj łeb. Daj tą łepetynę. Do góry. I idziemy. Co ona tam robi? Czy to... Nie wiem, gdzie to.
Co to było, nie? Stella? Ło, weszłam w lód. Także już dwie na padoku. W końcu, nie? Idź. Włazimy. Czy Stella się położy? Czy to się zdarzy? Zobaczcie, mówią, że one będą wyglądać na takie mega brudne. Przynajmniej na telefonie to tak wygląda. Nie wiem jak na GoPro, ale podejrzewam, że też. No i zobaczcie. Teraz Iwej! Jak Iwej zobaczy, to też się będzie kłaść. Chociaż nie, w ogóle nie jest zainteresowana. O. Co ty robisz, dziewczyno? Tutaj już trzeba zamknąć wszystko. Stella już trzeci raz się tarza. O, o. Co to? Tutaj mogę was pogonić. Mam bacik. Nie ma, że nie. O. Oj, się zaklinował tam. No, pobiegajcie. Stella jak zawsze, Iwej to tak średnio to interesuje. Iwej się poli drapać. Biorę sobie bacik, trochę niech się poruszają, żeby nie było im za nudno. Tylko jeść siano. Podejrzewam, że tylko Stella się ruszy. Iwej coś tam może... Może też. Ale zobaczcie, jak Iwej na to reaguje. A jak Stella. To jest zupełnie dwa różne konie. Dawaj, Stella! Stelka! Dawaj! <laughs> Zobaczcie. To wybiega. Ja tak bym mogła cały czas, bo Iwej to taka, wiecie. Ona już babcia. Już jej się nic nie chce. O, to wariatka jest po prostu. Zobaczcie, jak ładnie kusuje. Taka dostojna dama. Co to było? No, w tą stronę. Szaleństwo robisz. Szaleństwo. Oj. Mogłybyście się we dwie razem ruszyć. Iwej, dawaj. Nie ma obijania. Nie ma, że tylko ona będzie.
O, no i tak zaraz przejdzie do stępa. Mówiłam. Jej się po prostu nie chce. Ona już stwierdziła, że już ją kiedyś naganiałam się tak po padoku. Już kiedyś ją męczyłam tak. O, teraz we dwie. Przecież ta wariatka będzie galopować, a ona pójdzie do siana. Pokaż, jaka ty jesteś dostojna, piękna dama. Śliczny koń. No widzicie, ona to jakby nie chciała, to by stanęła jak Ibek, bo ona ma, wiecie, taki wzorzec, żeby po prostu do naśladowania, żeby stanąć i, i robić to, co ona, ale ona chce biegać i to po niej bardzo widać. Ona jest taka bardziej ogólnie, na padoku jest taka bardziej energiczna, a pod siodłem to jest taka, taka o, byle jaka. Z tym tempem. O, muszę sobie kaptur zdjąć, bo nic nie widzę. No co? Lążujesz się? Kamerka mi się wyłączyła. Dawaj dalej. Dawaj, Stella. Poruszaj się. Jeszcze. Dawaj, dawaj. Ruszamy się. Lala. Ona sobie tak fajnie tutaj, to jest taki mały kucyczek po prostu. Dawaj, dawaj. O. Ona jest taka wesolutka. Taka, wiecie, fajna. O. O, o, pamiętasz, że tam lód był. Gdzie jaki stop zrobiła? Wariatka. I wbiega w tą iwę za każdym razem. Ona ją tak zaczepia. O. Wodę wam przyniosę zaraz. Spokojnie. Dawaj, jeszcze. Żebyś mi się tam nie zaplątała w to. No i co? Ja myślę, że w sumie to już mogę kończyć ten odcinek. Bo już sobie zacznę wodę nosić, a nie mam co was zamulać tym, tą wodą, <laughs> noszeniem tego i w ogóle. Także kończymy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!